Cześć, witam was, to jest Gracjan. La la la, tra la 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 la. Śpiewaj ze mną, pa pa pa. Na na na, tra la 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 la. Śpiewaj ze mną, pa pa pa. Na na na, tra la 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 la. Śpiewaj ze mną, sialala. Na na na, ra ta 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 ta. Śpiewaj ze mną, pa pa pa. Badi bada, badi bada. Badi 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 bada ba badi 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 bada ba badi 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 bada ba na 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 ra ta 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 ta. Śpiewaj ze mną la la la. Na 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 ra ta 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 ta. Śpiewaj ze mną sialala. Na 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 ra ta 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 ta. Śpiewaj ze mną sialala. Na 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 ra ta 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 ta. Śpiewaj ze mną pa pa pa. Badi bada, badi bada, badi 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 bada ba badi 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 bada ba badi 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 bada ba na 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 ra ta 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 ta. Śpiewaj ze mną la la la. Na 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 ra ta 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 ta. Śpiewaj ze mną sialala. Na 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 ra ta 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 ta. Śpiewaj ze mną sialala. Na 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 ra ta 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 ta. Śpiewaj ze mną sialala. Śpiewaj ze mną sialala. Cześć.